W tym wydaniu kryminalnych opowieści na kanale Podejrzani opowiemy historię grupy konstancińskiej, której liderem był Rafał B., pseudonim Bukaciak wel Bukaty, odbywający obecnie karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności, między innymi za dwa zabójstwa. To Bukaciak najpierw współpracował, a potem przejął wpływy po zatrzymanym w maju dwa tysiące jedenastego roku Rafale S., pseudonim Szkatuła, o którego gangu mówiliśmy w poprzednim odcinku tej serii. Zachęcamy do zasubskrybowania kanału Podejrzani i kliknięcia ikony dzwonka, aby nie przegapić żadnych nowych materiałów. Zapraszamy też do odsłuchania historii grupy Bukaciaka jako podcastu na platformach Spotify oraz iTunes. Rafał B., pseudonim Bukaciak wel Bukaty, urodził się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Na drogę przestępczą wszedł w latach dziewięćdziesiątych. Pracował wtedy dla małych grup zajmujących się kradzieżami samochodów i wymuszeniami haraczy podległych gangowi pruszkowskiemu do czasu jego rozbicia w dwutysięcznym roku. Jedną z tych małych grup była ta kierowana przez Piotra K., pseudonim Bandziorek, a gdy ten ukrywał się w Niemczech do czerwca dwa tysiące pierwszego roku przez Mariusza D., pseudonim Przeszczep. Wówczas Bukaciak był jednym z wielu niewyróżniających się gangsterów. Trafił zresztą do zakładu karnego, a gdy odzyskał wolność w grudniu dwa tysiące pierwszego roku, półświatek przeszedł istotne przemiany. Podwarszawski Konstancin Jeziorna, skąd wywodził się Rafał B., należał do strefy wpływów brutalnego gangu mutantów, nazywanego też Grupą Piastowską. To wchodzący w jego skład przestępcy odpowiedzialni byli potem za głośne zabójstwo policjanta w Parolach w marcu dwa tysiące drugiego roku, czy strzelaninę w Magdalence w marcu dwa tysiące trzeciego roku. Bukaciak, szukając sprzymierzeńców przeciwko mutantom, nawiązał kontakt z dziś już nieżyjącym Jackiem K., pseudonim Młody Klepak z grupy wołomińskiej. Ten skierował go zaś do Wojciecha S., pseudonim Wojtas wel Kierownik z Ursynowa, który miał zyskać później rozgłos jako lider gangu obcinaczy palców w strukturach Grupy Mokotowskiej. Choć Rafał B. przystał do Mokotowskich, prowadził też interesy z gangsterami z Wołomina. Razem ze swoim najbardziej zaufanym kompanem Łukaszem A., pseudonim Łuki, w latach dwa tysiące dwa do dwa tysiące trzy miał kupować od Norberta H., pseudonim Haba, z grupy wołomińskiej, narkotyki i broń. Swoją drogą ta się zacinała, dlatego szybko wróciła do Haby.
Poza przestępstwami takimi jak rozboje, wymuszenia czy handel narkotykami, na konto Bukaciaka trafia pierwsza bardzo poważna zbrodnia. W nocy z drugiego na trzeciego lutego dwa tysiące drugiego roku z dyskoteki Na Górce uprowadzony został Grzegorz K., pseudonim Pająk, i towarzyszący mu mężczyzna. O ile tego ostatniego wypuszczono, to Pająk, złodziej samochodów współpracujący z mutantami, trafił do lasu. Rafał B. go znał, ale po namowach Wojciecha S., pseudonim Wojtas, zabił Pająka łopatą. W obecności Łukasza A., pseudonim Łuki, i Norberta K. Miała być to rzekomo kara za porwanie złodzieja samochodów i handlarza narkotyków z Konstancina, Heliosa B. W końcu Bukaciak znów trafił za kratki, a na wolność wyszedł dopiero w dwa tysiące dziesiątym roku. Założył wtedy z Łukim warsztat samochodowy, w którym cichym wspólnikiem miał zostać ukrywający się Rafał S., pseudonim Szkatuła. Bukaciak i Szkatuła współpracowali, choć ten drugi był wtedy silniejszy. Sytuacja zmieniła się jedenastego maja dwa tysiące jedenastego roku, gdy Rafał S. wpadł po dziewięciu latach życia w ukryciu. Wtedy Bukaciak zebrał jego ludzi i stanął na ich czele. Obawiał się jednak Grzegorza P., pseudonim Pekin, dotychczas zaufanego człowieka szkatuły, który był łącznikiem między żołnierzami gangu a ukrywającym się Rafałem S. i jego przyrodnim bratem Marcinem K., pseudonim Belmondziak wel Wściekły. Ponadto Pająk miał ogromną wiedzę o ich mrocznych tajemnicach. Mowa dla przykładu o zabójstwie gangstera noszącego pseudonim Jancio z listopada dwa tysiące dziesiątego roku, którego zlikwidowano, bo zdecydował się na współpracę z organami ścigania. Pająk poza takimi cennymi informacjami mógł też rościć sobie prawa do przywództwa w gangu. Marzec dwa tysiące dwunastego roku to moment, w którym Bukaciak postanowił rozwiązać ten problem. Zaaranżowano spotkanie, na którym Rafał B. strzelił Pająkowi dwukrotnie w głowę. Wtedy wiedział już, że jego pozycja rośnie i dlatego może pozwolić sobie na wiele. Kilka miesięcy później grupa uzbrojonych mężczyzn zaatakowała cudzoziemców handlujących na targu w Konstancinie Jeziornej. Brutalnie ich pobili, chcąc zmusić do opłacenia haraczu. Choć oficjalnie tego nie udowodniono, funkcjonariusze mieli wiedzę operacyjną, że za tymi napaściami stała grupa Bukaciaka.
Tymczasem we wrześniu dwa tysiące trzynastego roku Rafał B. znów został zatrzymany. Tym razem z Łukaszem A., pseudonim Łuki, i swoim żołnierzem Mariuszem R., pseudonim Koniu. Swoją drogą, Koniu przebywał wtedy na przepustce, jako że miał do odbycia karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności za zabójstwo. Zatrzymanie gangsterów dotyczyło sprawy pewnego osadzonego, którego prześladowano w zakładzie karnym za współpracę z organami ścigania. Zgłosił się on do Bukaciaka, aby móc się na niego powoływać. Rafał B. przystał na to w zamian za bardzo wysoką opłatę. Choć otrzymał pieniądze, on i jego ludzie chcieli więcej. Tak osadzony oddał im zegarki, luksusowy samochód, a gdy nadal grożono jemu i jego rodzinie, poinformował o wszystkim śledczych. Mariusz R., pseudonim Koniu, również zdecydował się na obciążenie swoich dotychczasowych kompanów. Opowiedział, jak na polecenie Bukaciaka miał namówić dealerów narkotykowych z Piaseczna Radosława K., pseudonim Mały, i jego ludzi do pracy dla Rafała B. Transfer doszedł do skutku w pokojowych warunkach. Ale w lutym dwa tysiące czternastego roku Mały został zatrzymany. Kilka miesięcy później za pośrednictwem znajomego strażnika więziennego próbował ustalić z kolegami treść zeznań, ale na niewiele się to zdało. W październiku dwa tysiące czternastego policja ujęła także Gutka, Grocha i Grubego. W ślad za Koniem w październiku dwa tysiące trzynastego roku, licząc na nadzwyczajne złagodzenie kary, małym świadkiem koronnym został Rafał B., pseudonim Bukaciak. Już dwa miesiące później Centralne Biuro Śledcze zlikwidowało wspólny arsenał gangów Szkatułowego i Bukaciaka. Znaleziono dwadzieścia sześć jednostek broni, w tym karabinki automatyczne A K czterdzieści siedem Kałasznikow, pistolety maszynowe P M sześćdziesiąt trzy Rak i P M osiemdziesiąt cztery Glauberyt, czy strzelbę gładkolufową Mossberg oraz dwa tysiące sztuk amunicji. W kwietniu dwa tysiące czternastego roku w Dębówce pod Warszawą odkryto w lesie gangsterski grób, a w nim ciała dwóch osób zidentyfikowanych potem jako Grzegorz Z, pseudonim Pająk, i Grzegorz P, pseudonim Pekin. Rozbijanie gangu Bukaciaka trwało dalej. Do czerwca dwadzieścia pięć osób usłyszało już sto zarzutów, a do marca dwa tysiące piętnastego roku zatrzymano łącznie blisko pięćdziesięciu przestępców. Na zarzuty zabójstwa Pająka i Pekina Rafał B. nie czekał długo. Usłyszał je w lipcu dwa tysiące czternastego roku.
Zyskał wtedy drugie przezwisko Grabarz z Konstancina. Kilka dni wcześniej, nieopodal tej miejscowości, odkryto kolejną gangsterską mogiłę. Trafiono tam na ciała Tomasza M., pseudonim Max, i Jacka P., pseudonim Postek, związanych z grupą Marka M., pseudonim Muł z Piaseczna. Tym razem nie miała to być sprawa Bukaciaka, a gangu mokotowskiego. Zarzuty za te zbrodnie przedstawiono Wojciechowi S., pseudonim Wojtas wel Kierownik. Podobno Max i Postek zginęli w zemście za porwanie i zabójstwo wspomnianego już złodzieja samochodowego oraz dilera Heliosa B. Wrzesień dwa tysiące czternastego to chyba najpotężniejsze uderzenie w grupę Bukaciaka. W ręce funkcjonariuszy Centralnego Biura Śledczego wpadło wówczas siedemnaście osób. Kolejne realizacje miały miejsce w dwa tysiące szesnastym roku. To wtedy Rafał B. powiększył swoją kolekcję zarzutów. Tym razem o usiłowanie uprowadzenia mieszkańca Warszawy jeszcze sprzed dwa tysiące jedenastego roku. Razem z nim mieli w tym zajściu uczestniczyć Mariusz K., pseudonim Kokolino, i liderzy szkatułowych Rafał S., pseudonim Szkatuła, oraz jego przyrodni brat Marcin K., pseudonim Belmondziak wel Wściekły. Po blisko trzech i pół roku od zatrzymania Rafała B. śledztwo wobec niego dobiegło końca. W styczniu dwa tysiące siedemnastego roku akt oskarżenia trafił do sądu, a trzynastego kwietnia ruszył proces. Na salę rozpraw jako więźnia niebezpiecznego w kajdanach na rękach i nogach doprowadzało go czterech policjantów. Wielu nieumundurowanych funkcjonariuszy pilnowało całego gmachu sądu. Bukaciak chciał utajnienia procesu, do czego przychylał się prokurator. Sąd jednak tych wniosków nie uwzględnił. Niespełna dwa tygodnie później doszło do rozbicia tak zwanej grupy kozienieckiej, która również miała współpracować z Rafałem B. Zatrzymano trzynaście osób, a dwie doprowadzono z jednostek penitencjarnych. dwanaście osób tymczasowo aresztowano. Gang zajmował się przemytem narkotyków do Norwegii, głównie amfetaminy, ale też kokainy z Hiszpanii i ekstazji z Holandii. Łącznie w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące czternastego mógł przemycić nawet dwieście kilogramów środków odurzających. Proces Bukaciaka nie trwał długo. W grudniu dwa tysiące siedemnastego roku Warszawski Sąd Okręgowy skazał go na dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności, dziesięć lat pozbawienia praw publicznych, pięćdziesiąt cztery tysiące złotych grzywny oraz pięćdziesiąt tysięcy złotych zwrotu kosztów procesu. Uznano go winnego dwudziestu dwóch przestępstw, w tym dwóch zabójstw, dwóch podżegań do zabójstwa, jednego usiłowania zabójstwa, uprowadzenia dla okupu, wymuszenia rozbójniczego, ułatwiania prostytucji dwóm kobietom oraz przemyt sześćdziesięciu jeden kilogramów marihuany, ośmiu kilogramów haszyszu i jednego kilograma kokainy do Norwegii z wykorzystaniem pojazdu ze specjalnymi skrytkami. Przestępstw tych miał dokonać w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące trzynastego razem z Łukaszem A., pseudonim Łuki, a część jeszcze w latach dwa tysiące do dwa tysiące czwartego. Bukaciak przyznał się do większości zarzutów. Wyrok dla Rafała B. to nie koniec kierowanego przez niego gangu. W lutym dwa tysiące osiemnastego roku Centralne Biuro Śledcze Policji zatrzymało dziesięć osób, a cztery doprowadziło z aresztów śledczych i zakładów karnych. Podejrzewano je o udział w narkotykowym odłamie grupy Bukaciaka. Wśród ujętych znaleźli się między innymi Robert G., pseudonim Kurczak, i Tomasz M., pseudonim Miechu, pracujący dawniej dla Szkatuły. Kolejny cios policja przypuściła w struktury narkotykowe gangu Rafała B. w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wówczas zatrzymano dwanaście osób, które miały dokonywać przestępstw od dwa tysiące dwunastego roku. Jak można się było spodziewać, sprawa Bukaciaka trafiła do sądu apelacyjnego. Tam Rafał B. wnioskował o obniżenie kary z dwudziestu pięciu do piętnastu lat pozbawienia wolności. Motywował to tym, że pomógł śledczym rozbić takie gangi jak Szkatułowy, Wołomiński, Mokotowski czy Kozieniecki, za co przynajmniej grupa Szkatułowa i Mokotowska wydały na niego wyroki śmierci. Co ciekawe, ze zbieżnym wnioskiem wystąpił prokurator. Gdy tylko poszedł jednak na urlop, jego przełożony wniosek wycofał, a sąd i tak był temu złagodzeniu kary przeciwny. W ten sposób czternastego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku Rafał B., pseudonim Bukaciak, został prawomocnie skazany na dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności. Sąd apelacyjny odstąpił tylko od kary dziesięciu lat pozbawienia praw publicznych. Po zakończeniu procesu w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku zatrzymano i doprowadzono do prokuratury dziewięciu podejrzanych o udział w grupie Bukaciaka z lat dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące szesnastego. Przedstawiono im trzydzieści zarzutów, w tym udziału w zorganizowanej grupie przestępczej o charakterze zbrojnym, usiłowania zabójstwa, rozboju z użyciem niebezpiecznego narzędzia, paserstwa czy nielegalnego posiadania broni. W tym samym czasie do sądu trafił akt oskarżenia wobec wołomińskich gangsterów Roberta R., pseudonim Rudy, Norberta H., pseudonim Haba i trzeciego o pseudonimie Gała. Rudy miał sprzedać grupie Bukaciaka dwa pistolety maszynowe P M osiemdziesiąt cztery Glauberyt, a Haba i Gała narkotyki. Trzeba tu dodać, że Rudy odbywa karę dożywotniego pozbawienia wolności za zabójstwo.
Według szacunków Bukaciak będzie mógł starać się o warunkowe przedterminowe zwolnienie w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku, jako że przebywa w izolacji nieprzerwanie od września dwa tysiące trzynastego. We wszystkich wątkach jego gangu występuje blisko dwustu podejrzanych. To wszystko na dziś. Jeśli ten materiał Was zainteresował, zostawcie łapkę w górę. Możecie też podzielić się swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Podejrzani i kliknąć ikony dzwonka, aby niczego nie przegapić. Do zobaczenia wkrótce. Czytał Maciej Marcinkowski.